Witanko z rana. Udało mi się dostroić właśnie na tym Big in Japan. Nie, wieżyczka jednak nie, coś rzęzi. Czyli Zetka tutaj nie zagra, bo coś harczy ta Zetka, czyli muszę szukać innej muzyki.
Spór o to właściwie, kto jest następcą.
Tyle, że nigdzie indziej muzyki nie mogę znaleźć, chyba że ta Zetka jeszcze się znajdzie w innym miejscu.
Takich jak ja, jak
No ale wszędzie teraz gadają, bo chcę porównać brzmienie tego Kondora z tą PM22.
Nasze muzykowanie rozpoczniemy od Afty, podrobne rany w jamie ustnej.
Ale wszędzie gadanie, paplanie zawsze jak potrzebuję muzyki. A jak na złość Kondor nie odbiera eski, bo nie ma do 105, tylko chyba do 101 czy tam 103. O, jest, znalazło się na innej. No, ale oby się nie skończyło. No tak nie za głośno. Zobaczmy brzmienie. W tej chwili PM22 i Kondorek. Soprany na maksa, bas na maksa.
Z Radiem Z każdy poranek jest
No i już chyba się muzyki nie doczekamy. A nie, jest jeszcze coś, tylko już coś innego.
Czuję, że tym razem wytrwam.
Z Kondorem jak się nie przesadza, to on ma bardzo ładny bas.
Może zostać w tajemnicy między nami. Wszystko, co
Jak się nie przesadza z głośnością oczywiście, to on ma bas bardzo ładny, bo dając zbyt głośno, to już harczy, albo ten bas trzeba zdejmować i wtedy to już nie będzie miało porównania z wieżyczką.
Rozumiem cię bez słów, bo wiem już, ile widzisz
Ale tu chodzi o jakość, nie o moc, bo oczywiście wieżyczka jest mocniejsza.
cień, bym mógł tak patrzeć.
Dobra, teraz znów PM22. No powiem, że bardzo podobnie. Także no, jak podejrzewałem, będzie to brzmiało bardzo podobnie. I jeszcze raz Kondor.
Dobra, bo muzyka myli, no ale takie pierwsze wrażenia tak na szybkiego. No przyznam, że Condor po cichu nawet ładniej brzmi, nawet bardziej się podoba, chyba że tutaj by jeszcze wyłączyć tą przestrzeń, ale w Condorze też mamy przestrzeń na maksa ustawioną i to w niczym nie przeszkadza, brzmi to ładnie.
Źle ci patrzy z oczu.
I znów PM22. No całkiem podobnie, nawet basu nie słychać więcej w tej wieży, chociaż jest na maksa. Oczywiście tylko głośnością ona pokona Condora, bo Condora dając głośniej już będzie skrzeczał. Może zobaczmy, co się stanie, jak dam wieżę głośniej, a co się stanie, jak dam Condora głośniej.
Rozumiem cię bez słów, bo wiem już, ile widzisz.
A teraz Condor głośniej. No pruje się, pruje się.
Tak patrzę.
Bezpieczna głośność to jest taka do połowy i to ten nowy Condor, bo jak widzicie stary leży na dole, ten bardziej zużyty.
Już widzę ten twój blask. Wiele się tu zmienia, nie dotknę.
Także Condor jakościowo wcale jakoś nie jest pokonany przez tą wieżyczkę. Wcale nie brzmi to ładniej. Tyle, że mocniej i głośniej na większej głośności. No i to wszystko, co miałem na ten temat do powiedzenia, co tu więcej dyskutować. Condor cały czas jest, kurczę, mistrzem brzmienia. Tyle, że nie głośności, ale jako takie ustrojstwo do przyjemnego słuchania muzyczki z niezbyt przesadzoną głośnością, to on jest naprawdę super. Jeszcze nic nie znalazłem, co by go pokonało, nawet ta wieżyczka. Chociaż mi bardzo ładnie, ale Condor chyba mi się bardziej podoba. Ciągle bardziej mi się podoba Condor. Także zobaczymy, co będzie z tą AK-44. No na pewno mocą pokona już także tą PM22, która ma kolumny przynajmniej z parametrów co najmniej 3 czy nawet 4 razy słabsze. Także tamto to już powinien być taki potworek bardziej. Już żaden magnetofon nie da się z tym zestawić. No ale z tą wieżyczką Condora daje się zestawić. No i to na tyle. Uciekam. Hej. Dobra, jeszcze krótka dogrywka. No. Na tym nagraniu na przykład słychać, że wieża ma trochę głębszy ten bas. No i pewnie przez tą opcję włączoną, tą rozszerzenie stereo, którego nie mam jak wyłączyć, tej przestrzeni w wieży, też ono jest trochę szersze. Nawet kiedy w Condorze damy to na maksa, to w wieży to i tak jest szersze.
All I remember is.
No w wieży poza tym jest jeszcze trochę taki bardziej miększy ten bas, lepiej się wybrzmiewa trochę, ale to nie jest jakaś gigantyczna różnica. Na przykład na tych pierwszych utworkach bardziej mi się podobało brzmienie Kondona. <laughs> Kondon, dobra, niech będzie, jak zwykle. A na tym mi się bardziej podoba brzmienie wieży. Condor już się bardziej dusi w porównaniu z wieżą. Nawet po cichu, ale no i tak brzmi bardzo ładnie. Także no wieża jednak pokonuje Kondora. A przy większej głośności to już totalnie Kondora pokonuje. Ale nie jest to aż taka mega miazga. No i dobra, teraz już kończę, bo trzeba jechać jeszcze do paczkomatu. To trzymajcie się, hej.